Jedna z kolarskich zasad Velominati godo o tym, że miejsce pedałów M T B jest w rowerze M T B, miejsce pedałów szosowych jest w rowerze szosowym. Idzie to, idzie to. Drodzy Państwo, mamy tutaj rower szosowy z zainstalowanymi pyndalami M T B. Być może będę używał naprzemiennie słowa pyndala, śląski odpowiednik tego e, chamskiego słowa, aby nie dostać bana, tudzież jakiegoś ostrzeżenia. Także pyndala będzie taką, myślę, bardzo miło i przyjazno. E, no i generalnie chciałbym dzisiaj poopowiadać o e, dlaczego tutaj mam zakrzywiony obraz kolarski szosowej rzeczywistości. Tak, wiem, że właśnie w chamski, e, bezczelny sposób właśnie niszcza, dewastuje obraz prawdziwego kolarza szosowego, mając tutaj pyndale M T B w mojej szosce. No ale do rzeczy. Em, tutaj, prawda, jakieś rekwizyty do dzisiejszego e, materiału. No i generalnie tak, e, swoją kolarską e, przygoda szosowo rozpocząłem w, w dwa tysiące trzynastym roku. E, wtedy to oto kupiłem te butki szosowe. E, jeden z podstawowych modeli na klamra. E, klamra bardzo przydatna rzecz. E, polecam. Jeśli chodzi o sztywność, e, buciki R osiemdziesiąt osiem. E, tak te buciki, e, jeździłem w nich do, no, do wiosny, do lata tego roku, czyli sześć lat. Tak one wyglądają. Tutaj dodatkowe wloty powietrza z jednej strony, e, z drugiej strony. Aczkolwiek, e, tutaj nie ma żadnych, e, no, z-, takich pęknięć materiału, jakiś tam odklejenia się od podeszwy, zarówno w tym bucie, jak i w tym drugim. No tutaj trochę masy zeszło z buta, także dla fanatyków, e, masy rotującej był, byłby to jakiś tam atut pewnie. E, no ale sam materiał już po sześciu latach się trochę wyciągnął. Trzeba było stosować dwie wkładki, żeby zneutralizować ten powstały luz poprzez rozciągnięty materiał. Natomiast but są w sobie e, bardzo dobry, jeśli chodzi o ta podstawową półka Shimano. E, no i tak, kupując, e, but, buty, kupiłem też pendale, były to P D R pięćset czterdzieści, czyli te najtańsze szosowe. E, one miały tutaj metalowy korpus, ta sama ośka, e, natomiast to tutaj było plastikowe i to ten środek się wycierał, e, z powodu właśnie pracującego bloka, bloku. No i generalnie jeździłem tym trzydzieści tysięcy kilometrów. No i poza wymianami właśnie tego plastikowego elementu na nowy, to nic się z tym nie działo. Potem kupiłem P D R pięćset pięćdziesiąt. Tu już była cała blaszka, czyli problem luzu yy, zdegradowany, natomiast korpus już był z jakiegoś kompozytu, ośka była ta sama, ale korpus właśnie w tym miejscu, ten kompozyt pęknął. No i pyndala była do wyciepania i potem tak oto stałem się posiadaczem tych pancernych, całych metalowych, starych sto piątek. Tego już nikaj nie kupicie. E, Cały, cała ta pyndala waży sto sześćdziesiąt gram, czyli jest tako jedna z ciężejszych, natomiast no tego się nie do zniszczyć. Tutaj może wytrzesz lakier, ale blacha, blacha, metal, perfekcyjne łożysko wytrzymujące dziesiątki tysięcy kilometrów, no jest to nie do zniszczenia. Także na tym jeździłem do lata tego roku, no ale trzeba było po prostu nowy but do roweru szosowego, a jako że w zeszłym roku do swojego M T B kupiłem sobie mój pierwszy zestaw M T B, e, czyli po prostu P D, no tam podstawowy model mm, pedałów, nie? Bo e, znaczy co godą, tu miałem e, używkani P D M pięćset czterdzieści, miałem w M T B, teraz tutaj jest w rowerze szosowym. E, no różni się to tylko i wyłącznie tą ośką, że tutaj po prostu zakręcamy to imbusem. E, no tutaj też idzie zakręcić imbusem, ale jeszcze dodatkowo mamy możliwość e, wkręcenia na klucz piętnastka. W rowerze M T B właśnie kupiłem w tym roku jeszcze P D M pięćset dwadzieścia, jest to ta sama półka pyndali, różni się właśnie tylko ośka. No i mając już w zasadzie but M T B, mam ten but zarówno do roweru szosowego, jak i do mojego M T B K. No i generalnie takie rozwiązanie fajne, bo nie trzeba podejmować decyzji przed, prawda, wyjazdem. <laughs> A to już tak śmieszki, heheszki. No ale generalnie do czego zmierzam, czemu, czemu to tak wygląda? No postanowiłem, że jak już miałem ten but kupiony do M T B, no to nie będę kupował przecież nowego but, buta szosowego, a tym bardziej Że ja już przechodzę tak troszeczkę bardziej w turystyka tako szosowo, bych powiedział. Skończyły się moje jakieś takie gigantyczne cele e, szosowe, kaj trzeba maksimum wydajności i w ogóle trzeba być super wyglądać, właśnie przestrzegać zasad Velominati. E, właśnie postanowiłem, że po prostu będę miał w szosie M T B zestaw, który też jest ogólnie bardzo często e, spotykany. E, no i co? Jako tutaj właśnie mamy główną różnica po przesiadce, e, jeśli chodzi o rower szosowy, przesiadka na zestaw M T B, no tutaj mamy, widać to gołym okiem, jest po prostu powierzchnia podparcia e, całego buta względem pendali. E, no widać e, gołym okiem, że, że tutaj blok się opiera na całej tej tutaj powierzchni, natomiast tutaj blok się no opiera w tym miejscu, także ta powierzchnia podparcia jest dużo, dużo mniejsza. Widać to też po samych e, blokach. E, no, różnica jest no, gigantyczna. I w kwestii właśnie odczuć podczas jazdy, no sprawa wygląda tak, że mając bloki szosowe, mm, ładując maksymalną ilość watów, e, nawet w tak podstawowym bucie, nie odczuwasz żadnego jakiegoś nacisku. E, właśnie akcja, reakcja, czyli po prostu naciskasz na pedał, na, na pendala, a ta pendala nie wbija ci się w żaden, w ten blok, że tak powiem, ta podeszwa, nie odczuwasz żadnych jakichś tam wygięć. No wiadomo, jak się ma sztywniejszą podeszwa, to, to, to już w ogóle efekt jest dużo lepszy. No jak się ma jakoś tanie buciki z Lidla za sto złotych, no to ta podeszwa, no szału tam chyba raczej nie będzie w kwestii sztywności. Natomiast co do e, buta M T B, no to tu już delikatnie czuję, ale to jest tylko takie delikatne, czuję po prostu, że ładując, o jakiś S M S przyszł, e, ładując dużą ilość mocy e, właśnie tutaj w, w ten pedał, w ta pendala, kurka wodna, no to czuję po prostu takie delikatne, punktowe dociśnięcie do stopy, nie? Właśnie w tym miejscu tutaj, nie? E, jest to troszeczkę odczuwane i to jest tak naprawdę e, jedyna taka różnica względem tych butów e, szosowych. No przypuszczalnie jak kupiłbych se jakieś już bardziej wypasione buty, e, tutaj z jeszcze sztywniejszą podeszwą, no to pewnie odczucie tego nacisku e, byłoby troszkę mniejsze.
Ale generalnie i tak nie ma źle, bo jak tak se podjeżdżam na Łysohora, na Magórka Wilkowicko, czy coś, czy jak jechałem czasówka na tysiąc, to, to mimo wszystko no, nie odczuwałem tego dyskomfortu. No musi to być faktycznie takie dobicie, takie czysto treningowe, takie krótkotrwałe na dużej mocy. Wtedy, wtedy jakoś to tam jest delikatnie odczuwane. No i tyle, nie? Shimano dało ciała trochę, jeśli chodzi o ten but w kwestii tego środkowego rzepa, ponieważ jak go mocno docisnymy, znaczy zacisnymy, tutaj się ten język tak wystawi trochę, potem wbijemy się tutaj w korba, no i ten, ten rzep ociera o korba i jest to takie troszeczkę no, no nieprzemyślane, ponieważ tutaj w tym starym bucie szosowym e, to jest akurat but prawy, więc wszystko idzie na zewnątrz i nie ma żadnego ocierania e, tutaj o korba, nie? Także no tutaj Shimano trochę, no nie wiem co tam konstruktorzy, inżyniery odwalili w tej kwestii, no ale trzeba przymknąć na to oko. No i jeszcze taką podstawową różnica, tutaj mam bloki e, właśnie te niebieskie, e, tu już jest taki minimalny luz roboczy, czyli jak się jedzie, to jest coś takiego. No jak się miało te żółte bloki e, zalecane do początkujących, to ten luz był kaś taki. Mm, no a tutaj w tych, z racji tego, że ten blok wygląda w taki sposób, nie ma tutaj czegoś takiego jak luz ograniczony, jakiś tam roboczy. Działo to podobnie jak te żółte bloki szosowe, ale generalnie nie sprawia to jakichś tam mega dużych problemów podczas jazdy. No jak kiedyś, zakładając, że wrócę do, do butów szosowych, to na pewno dali by da używał bloków niebieskich z tym mniejszym luzem, bo mimo wszystko jazda była do mnie wtedy tako bardziej komfortowo na tych niebieskich, nie? Cóż, dlatego myślę, że znaczy myślę, no wszystko chyba, że chciał już tutaj opowiedzieć. No plus but, buta M T B jest taki, że e, możemy se w nim chodzić kaj chcemy, e, jak długo chcemy, bo jest to, można powiedzieć, taki rowerowy Adidas e, z troszeczkę twardszą podeszwą. E, no jest to bardzo komfortowe, jeśli chodzi o jakąś turystykę rowerową, jazda kilkudniowo, jakiś bikepacking i tak dalej. Możemy sobie w tych butach normalnie, no wszędzie chodzić, dosłownie wszędzie, nawet kurde, no nie wiem, kaj, no, do muzeum. Yy, no, <laughs> lol. No a tutaj w tych butach mój rekord non-stop, no slip, to jest <laughs> czterysta metrów po równym asfalcie i powiem wam szczerze, już miałem dojść. Także tego typu buty tylko i wyłącznie na szybki pit stop do sklepu i potem dalej na trening, na wyścig i tak dalej. Cóż, to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. Generalnie dalej, że jest zadowolony z tego zestawu M T B w rowerze szosowym. Jeździ mi się na tym fajnie. E, może kiedyś sobie kupię jakiś mega usztywniony but e, z tym zapięciem e, boa, żeby mieć jakieś porównanie, ale tak sądzę, że jeśli to jest ta sama półka jakościowo, no to z pięć lat e, przypuszczam, e, mógłbym jeszcze z tym butem pojeździć. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A ja wam tutaj jeszcze raz pokazuję sympatyczny pyn-, pyndal M T B w mojej szostce. Także e, jest to rozwiązanie bardzo praktyczne, e, nie powodujące jakichś drastycznych spadków w wydajności, aczkolwiek osoby, które się ścigają w wyścigach, e, no to jednak większa sztywność za sprawą zestawu szosowego sprawi, że ta, ten przekaz mocy na, na korba będzie no lepszy po prostu. No to jest, to są prawa fizyki, się tego nie oszuka. Aczkolwiek znam osoba, co na zestawie M T B była na pudle w szosowym wyścigu, także nie jest to może jakoś reguła e, istotno. No, ale tyle. Jeśli ktoś po prostu wam powie, że e, jakiś taki typowy, wygolony e, szosowiec, e, normalnie taki rychtyk przestrzegający zasad Velominati, że, że wasze pyndale M T B w szosie to jest śmieszne, to jest jakieś kurde w ogóle żałosne, to po prostu naplujcie mu w twarz i to będzie, myślę, najlepsze podsumowanie. No i tyle, nie? A ten, a ja se odpolił ostatnio Instagrama i se tam będę wrzucał jakieś takie naj, najfajniejsze moje rowerowe zdjęcia. Yy, oczywiście po przeróbkach. Gustavo pięćdziesiąt cztery Bike, link w opisie czy tam w komentarzu przypiętym. Kto będzie se chciał, to se może obserwować. No i tyle. Na razie, do następnego materiału.